To jest adres bardzo znany, proszę Państwa, nam, ale idźmy, idźmy tutaj śladami, proszę Państwa, kłótliwej Pragi Południe w katolickiej Polsce, a proszę Państwa, to tutaj rzeczywiście można powiedzieć, znów coś tam błyszczy, prawie na sygnale. Także proszę Państwa, że tutaj awantury, bójki i kłótnie, ale no oczywiście, że też pomimo nowych, no ten ambulans, proszę Państwa, nowych budynków, które zostały tutaj wybudowane, przecież ludzie ze wsi mazowieckiej się wprowadzają. No i ten sygnał, proszę Państwa. I tu już na rogu, proszę Państwa, mamy domek Józefiny Kądzieli. Także zapraszamy serdecznie, proszę Państwa. On jest jeszcze, ten dom Józefiny Kądzieli. Proszę Państwa, że na Mazowszu jesteśmy i na Sulejkowskiej, to chyba nie ulega kwestii, proszę Państwa, sprawa mazowiecka jest, mazowiecka, proszę Państwa. No to jest ulica Omulewska. Tutaj po lewej stronie mieszkała taka staruszka Gienia, która strasznie dobrze gotowała te zupki, ale chciała doczekać się Armagedonu. Oczywiście, że się nie doczekała, proszę Państwa. Także tak czy siak przychodziła tutaj do Józefiny Kądzieli staruszka Gienia, proszę Państwa, po pociechę, po wsparcie, dlatego że ja byłam wsparciem dla wszystkich, wsparciem byłam dla każdego.